Jakiś czas temu zrobiłem materiał o tym, jak kinematografia okresu P R L u próbowała kopiować hollywoodzkie produkcje. Zacząłem się wtedy zastanawiać, czy aby przypadkiem nie działało to w dwie strony. No i nie działało. Ale mimo że myśl o Hollywood kopiującym kino P R L u wydaje się śmieszna, to nie można powiedzieć, że polska kinematografia była dla Amerykanów czymś kompletnie niewartym uwagi. Wręcz przeciwnie, mimo rozwiniętego przemysłu filmowego, Hollywood może nam kilku rzeczy zazdrościć. Z Polski pochodziło wielu cenionych specjalistów, przede wszystkim operatorów, ale nie tylko, a niektórzy amerykańscy reżyserzy wprost mówili o wielkim wpływie, jaki wywarła na nich polska kinematografia. Najbardziej wyrazistym przykładem jest chyba cykl pokazów filmowych zorganizowany pod patronatem Martina Scorsese, czyli Martin Scorsese Presents Masterpieces of Polish Cinema. Miały one miejsce w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące piętnastego w Stanach Zjednoczonych, Kanadzie i Wielkiej Brytanii. Scorsese osobiście wyselekcjonował ponad dwadzieścia filmów, które wyświetlano w trakcie tych pokazów, a wśród nich były największe klasyki takich twórców jak Andrzej Wajda, Jerzy Kawalerowicz, Krzysztof Kieślowski i kilku innych. Zresztą przy okazji wizyty w Polsce sam mówił o tym, jak wielki wpływ na jego twórczość mieli Polacy. Nie umiem wytłumaczyć, jak wielki wpływ miało wasze kino, panowie Wajda, Polański, Skolimowski, cała grupa tego czasu, na moją twórczość filmową. I ma do dziś, bo gdy robię film, zazwyczaj łapię się na tym, że pokazuję aktorom czy operatorom właśnie polskie filmy z lat pięćdziesiątych. I części z was może wydawać się, że to wszystko to działanie pod publiczkę, ale myślę, że Scorsese jest w tym wszystkim zupełnie szczery. Nie widzę powodu, dla którego miałby podlizywać się akurat Polakom. Zresztą w jego zbiorach podobno są oryginalne taśmy filmowe z takimi dziełami jak choćby Faraon. I raczej mało prawdopodobne, żeby oglądał te produkcje z angielskimi napisami. Nie twierdzę, że twórca Taksówkarza specjalnie na potrzeby oglądania polskich filmów nauczył się języka, ale najwyraźniej to, co najbardziej w nich do niego przemawiało, to znacznie bardziej uniwersalny język filmu. Zresztą filmów zaprezentowanych w ramach tych pokazów pewnie byłoby więcej, ale o ich doborze decydował nie tylko poziom artystyczny. Selekcji podlegały wyłącznie dzieła, które zostały wcześniej poddane rekonstrukcji cyfrowej. Gdyby takie pokazy organizowano dzisiaj, tych filmów mogłoby być dużo więcej. Poza Martinem Scorsese warto wspomnieć też o Stevenie Spielbergu. Zawsze miał on do Polski pewien sentyment, zapewne po części dlatego, że jego dziadkowie od strony mamy pochodzili z terenów Europy Środkowej. Spielberg odwiedził nasz kraj w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku przy okazji produkcji Listy Schindlera. Na planie współpracował między innymi z Andrzejem Sewerynem, który był bardzo bliski zagrania głównej roli. Ostatecznie wcielił się jednak w postać drugoplanową. Na planie filmu pracowała też Ewa Braun oraz Alan Starski, którzy byli odpowiedzialni za scenografię. I wykonali kawał naprawdę znakomitej roboty, bo jeden z siedmiu Oscarów, które otrzymała później Lista Schindlera, był właśnie za scenografię. Kolejnym Polakiem, który zgarnął statuetkę za swój wkład w ten film, był operator Janusz Kamiński. To była jego pierwsza współpraca ze Spielbergiem, ale pokazał się z tak dobrej strony, że od tamtego czasu był odpowiedzialny za zdjęcia każdego kolejnego jego filmu. W międzyczasie zdobył kolejnego Oscara, tym razem za zdjęcia do Szeregowca Ryana. Mało kto wie, że był też odpowiedzialny za teledysk stworzonego przez Lady Gaga utworu Alejandro.
Jednak wróćmy jeszcze na chwilę do Spielberga. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku napisał on list, w którym zarekomendował Andrzeja Wajdę do nagrody specjalnej przyznawanej przez Amerykańską Akademię Filmową. Miłośnicy kina uważają go za jednego z najwybitniejszych reżyserów w historii filmu, twórcę, który wielokrotnie kierował uwagę świata w stronę kina europejskiego. Starając się pokazać najszlachetniejsze wzloty i najmroczniejsze zakamarki europejskiej duszy, inspirował nas wszystkich do zastanowienia się nad własnym człowieczeństwem. Wajda przynależy do Polski, lecz jego filmy stanowią część kulturalnego dziedzictwa ludzkości. Może i brzmi to trochę pompatycznie, ale dobrze ilustruje, jak cenionym za granicą reżyserem był i w sumie nadal jest Andrzej Wajda. Wydaje mi się, że na pewne wyróżnienie w tym materiale zasługuje David Lynch. Jest on nie tyle fanem polskiej kinematografii, co w ogóle Polski jako kraju. Po raz pierwszy odwiedził go w dwutysięcznym roku w ramach festiwalu Camerimage, kiedy ten odbywał się jeszcze w Łodzi. Od tamtego czasu reżyser ten bywa w naszym kraju dość regularnie, zazwyczaj w ramach wspomnianego festiwalu, z którego dyrektorem, Markiem Żydowiczem, ma niezwykle serdeczne relacje. Panowie planowali nawet wspólne założenie dużego studia filmowego. Niestety Hollywood, tak jak niektórzy je nazywali, nigdy nie powstała. W sumie nazwanie tego projektu studiem filmowym jest dużym niedopowiedzeniem. Lynch chciał stworzyć w Łodzi centrum kulturalne i ostoję dla wszelkiego rodzaju artystów. Jej siedzibą miał być dawny budynek łódzkiej elektrociepłowni. Projekt został dogadany z władzami miasta, które zadeklarowały wsparcie finansowe. W rewitalizację planowano zainwestować nawet pieniądze unijne. Niestety po wyborach samorządowych z dwa tysiące dziesiątego roku władze się zmieniły, a nowa prezydent postanowiła wycofać się z projektu. Lynch nie krył rozczarowania zaistniałą sytuacją, czemu dawał wyraz w różnych wywiadach. W jednym z nich powiedział nawet, że prezydent Zdanowska zabiła Łódź. W odwecie za rezygnację z projektu Marek Żydowicz przeniósł się z Camerimage do Bydgoszczy, a potem do Torunia. I może wydawać się, że to nic wielkiego, ale Camerimage to nie jest jakiś podrzędny festiwal filmowy. Możemy być dumni, że odbywa się co roku właśnie w Polsce, bo to festiwal, który swoją rangą dorównuje największym tego typu wydarzeniom na świecie. To właśnie Camerimage przyciąga do naszego kraju największe nazwiska w branży. W ostatnich latach w ramach tego festiwalu Polskę odwiedzili tak uznani reżyserzy jak Quentin Tarantino, Denis Villeneuve, Peter Greenaway czy Darren Aronofsky. Zresztą nie tylko reżyserzy, bo na Camerimage można było spotkać też aktorów Billa Murraya, Danny'ego DeVito, Charlize Theron czy Keanu Reevesa.
Kujawsko-Pomorskie. It's great to be here.
Dla operatorów filmowych Złota Żaba, o którą konkurują filmy na Camerimage, jest odpowiednikiem Oscarów czy Złotych Palm. W zasadzie można powiedzieć, że to najważniejszy festiwal poświęcony tej dziedzinie na świecie i uważam, że nieprzypadkowo organizowany jest on właśnie w Polsce, bo nasz kraj zawsze słynął i w zasadzie do dzisiaj słynie ze znakomitych operatorów. Mówiłem wcześniej o współpracującym ze Spielbergiem Januszu Kamińskim, który jest jednym z najwybitniejszych operatorów w Polsce, jednak nie jest jedynym, który cieszy się dużym uznaniem za granicą.
Jeśli jest jedna rzecz, której Hollywood naprawdę może nam zazdrościć, to jest nią właśnie to, jak wielu szkoli się w naszym kraju wybitnych operatorów. Polacy mają swój udział przy naprawdę wielu wysokobudżetowych hollywoodzkich produkcjach. Wspomniałem już o Szeregowcu Ryanie i Liście Schindlera, przy których pracował Janusz Kamiński, ale do tego grona można zaliczyć też Raport Mniejszości i najnowszą odsłonę przygód Indiana Jonesa. Mało kto wie, że za kamerą jednego z filmów o Harrym Potterze również stał Polak. Mowa o Zakonie Feniksa, gdzie za zdjęcia odpowiedzialny był Sławomir Idziak. Innym filmem, w którym miał swój ogromny wkład, jest Helikopter w ogniu. Wydaje mi się jednak, że do dziś jego magnum opus są zdjęcia z filmu Krzysztofa Kieślowskiego, czyli Trzy kolory niebieski. Pewną plamą w jego portfolio może być udział w projekcie, jakim była tysiąc dziewięćset dwadzieścia Bitwa Warszawska, ale powiedzmy sobie szczerze, to nie zdjęcia były w tym filmie największym problemem. A to, że to właśnie Idziak został zaproszony do pracy przy jednej z najdroższych polskich produkcji dwudziestego pierwszego wieku, tylko potwierdza jego status w branży. W ciągu kilku ostatnich lat Sławomir Idziak nie pracuje już przy tylu filmach co kiedyś. Głównym projektem, na którym obecnie się skupia, są warsztaty filmowe Film Spring Open. To dziesięć dni szkoleń dla filmowców prowadzonych przez najbardziej uznanych twórców z Polski i zagranicy. Wśród gości ostatnich edycji Film Spring Open można znaleźć Natalie Portman czy Juliette Binoche. Kolejnym operatorem, który wybił się na współpracy z Kieślowskim, był Piotr Sobociński senior, bo jest jeszcze jego syn, Piotr Sobociński junior. W ogóle zatrzymajmy się na chwilę, bo Sobocińscy są bardzo ciekawym przypadkiem. Ojcem Piotra Sobocińskiego seniora był Witold Sobociński, prawdopodobnie jeden z najlepszych polskich autorów zdjęć w historii. Jego kadry możemy podziwiać w takich produkcjach jak Sanatorium pod Klepsydrą, Ziemia obiecana czy Obi oba koniec cywilizacji. Nikogo nie powinno zatem dziwić, że jego syn odziedziczył talent po ojcu. O Piotrze Sobocińskim głośno zrobiło się po Trzech kolorach czerwonym. Otworzyło mu to drzwi do zagranicznej kariery. Miał możliwość współpracy z Anthonym Hopkinsem, Leonardem DiCaprio, Robertem De Niro czy Meryl Streep. Niestety zmarł przedwcześnie, mając zaledwie czterdzieści trzy lata. Jego synowie kontynuują rodzinną tradycję. Piotr Sobociński junior jest jednym z najlepszych polskich operatorów młodego pokolenia. Był odpowiedzialny za zdjęcia w najlepszych polskich produkcjach ostatnich lat, takich jak Bogowie, Boże Ciało, Róża czy Cicha Noc. Co prawda nie przebił się jeszcze za granicą, ale myślę, że to tylko kwestia czasu. Jego młodszy brat, Michał, zajmuje się przede wszystkim serialami. Był odpowiedzialny za zdjęcia kilku naprawdę przyzwoitych produkcji, przede wszystkim Belfra. Zdarzyło mu się jednak pracować też przy kilku głośnych filmach, spośród których najpopularniejsze są chyba Drogówka i Sztuka Kochania. No i jest jeszcze siostra Michała i Piotra, Maria Sobocińska, ale ona jest aktorką, a nie operatorką. Możecie kojarzyć ją z serialu Sexify. Skoro już jesteśmy przy młodym pokoleniu polskich autorów zdjęć, to trzeba wspomnieć o Łukaszu Żalu. To właśnie on odpowiada za aspekty wizualne dwóch ostatnich dzieł Pawlikowskiego. Zarówno Ida, jak i Zimna Wojna były nominowane do Oscara za zdjęcia. I to nie jest przypadek, bo mówimy o najpiękniejszych wizualnie polskich filmach ostatnich lat.
Choć akurat przy Idzie współpracował z innym wybitnym polskim operatorem, Ryszardem Lenczewskim. Żal był odpowiedzialny też za zdjęcia przy Netflixowym Może pora z tym skończyć. I już nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, w którą stronę pójdzie dalej jego kariera. Polska ma wśród operatorów także speca od produkcji gatunkowych, a konkretnie horrorów. Paweł Pogorzelski współpracował z Ariem Asterem zarówno przy Midsommar, jak i przy Dziedzictwie Hereditary. Odpowiadał też za zdjęcia przy filmie Nikt, no i jest chyba jedynym polskim operatorem, który będzie miał swój wkład w filmowym uniwersum D C, bo ma pracować przy nadchodzącym Blue Beetle. No chyba że Warner odwoła ten film, tak jak Batgirl. Trudno powiedzieć, czego można się teraz po nich spodziewać. Oczywiście nie tylko mężczyźni mogą być znakomitymi operatorami, czego chodzącym przykładem jest Jolanta Delewska, autorka zdjęć do takich filmów jak Pokot czy W ciemności. I pewnie mógłbym jeszcze długo wymieniać utalentowanych polskich operatorów i operatorki, ale gdybym chciał powiedzieć coś o wszystkich, to ten materiał trwałby całą wieczność. Jest jednak jeszcze kilka nazwisk, o których warto wiedzieć, na przykład Arthur Reinhardt, który pracował przy kilku amerykańskich miniserialach, albo Krzysztof Ptak, autor zdjęć do Domu Złego. Mimo wszechobecnego nadal poglądu, że polskie kino jest słabe, w ciągu ostatnich kilku lat przeżywa ono naprawdę świetny czas. Cała poprzednia dekada była jednym z najlepszych okresów w jego historii. Mieliśmy polski film nagrodzony Złotą Palmą na festiwalu w Cannes i Oscarem dla najlepszego filmu nieanglojęzycznego. Zresztą obydwa te dzieła stworzone były przez Pawła Pawlikowskiego. Nie można zapomnieć też o dwóch Srebrnych Niedźwiedziach zdobytych przez Małgorzatę Szumowską na festiwalu w Berlinie i jeszcze kolejnym, którego za swój scenariusz do Zjednoczonych Stanów Miłości otrzymał Tomasz Wasilewski. I jeszcze jednym, którego za zdjęcia do filmu Nagroda otrzymał Wojciech Staroń, kolejny znakomity polski operator. I można by tak jeszcze wymieniać kolejne nagrody, ale chodzi mi w tym wszystkim o to, że polskie kino jest naprawdę poważane za granicą. Wydaje mi się, że wbrew pozorom naprawdę jest kilka rzeczy, których Hollywood może Polsce zazdrościć. Nie bez powodu słyszymy ostatnio coraz częściej o angażach polskich twórców przy hollywoodzkich produkcjach. I tak jak Zawierucha w filmie Tarantino mógł być jeszcze przypadkiem, to już Adamczyk w serialu Marvela jest wypadkową ciężkiej pracy aktora i rosnącej renomy polskiego kina za granicą. No i może też przekonującego agenta. Zresztą to nie jedyna amerykańska produkcja, gdzie możemy go zobaczyć, bo przecież wystąpił też w dostępnym na Apple T V For All Mankind, a także w serialu Nocne Niebo, który można obejrzeć na Amazon Prime Video. I może nie są to seriale z pierwszego szeregu, z grona tych najpopularniejszych, ale nie są to też produkcje małe. Coraz lepiej radzi sobie też Marcin Dorociński. W Netflixowym Gambicie Królowej zagrał rolę małą, ale bardzo znaczącą. Natomiast ostatnio ogłosił swój udział w nadchodzącym Mission Impossible Dead Reckoning, a że to pierwszy z dwóch filmów, które mają być finałem tej serii, to bardzo prawdopodobne, że aktor wystąpi w obydwu. No i nie można zapomnieć też o drugim sezonie serialu Wikingowie Valhalla, gdzie również będziemy mogli zobaczyć Dorocińskiego. Całkiem nieźle za granicą poczynają sobie też twórcy Zimnej Wojny. Tomasz Kot przez jakiś czas wymieniany był w gronie kandydatów na antagonistę ostatniego filmu o Bondzie, ale ostatecznie do tego nie doszło. Rzekomo z powodu kompleksów Daniela Craiga, który nie chciał, by jego przeciwnik był tak wysoki. Niedawno zagrał też w hiszpańsko-niemiecko-francuskiej koprodukcji, w filmie Wróg Doskonały.
Joanna Kulig zapewne już wcześniej była kojarzona za granicą po występie u boku Juliette Binoche w filmie Sponsoring Małgorzaty Szumowskiej. Po sukcesie Zimnej Wojny została zaangażowana do serialu The Eddy, tworzonego przez Damiena Chazelle'a. Natomiast jeśli chodzi o Pawła Pawlikowskiego, to ostatnio ogłosił pracę nad filmem, w którym zagrać ma Joaquin Phoenix i Rooney Mara. No i nie wiem jak wy, ale na chwilę obecną ja czekam na ten film bardziej niż na cokolwiek innego. I mógłbym mówić jeszcze długo, bo byli też kompozytorzy. Wspaniały Krzysztof Penderecki, Marek Żebrowski, który kilkukrotnie współpracował z Davidem Lynchem, no i oczywiście Krzysztof Komeda, którego utworu z Dziecka Rosemary nie da się pomylić z czymkolwiek innym. Może i w polskim kinie brakuje pieniędzy, może nie jest aż tak cenione za granicą jak choćby kino francuskie. Uważam jednak, że kiepskie komedie romantyczne, filmy Vegi i kolejne części trzystu sześćdziesięciu pięciu dni zaburzają nam trochę obraz, bo wcale nie jest aż tak fatalnie. Nie mówię, że hollywoodzcy twórcy wpatrują się w nasze filmy jak w obrazek, bo na pewno tego nie robią, ale nie mamy też się czego wstydzić. Jest kilka rzeczy, za które nie tylko Hollywood, ale w ogóle zagraniczni twórcy mogą podziwiać polskie kino i mam nadzieję, że w ciągu następnych kilku lat stanie się to jeszcze bardziej widoczne.